Jakieś. Coś podpowiem.
No to niech pan opowie nam pan parę słów od nowości. Pan ma tą Skodę?
A, o samochodzie, tak?
Tak.
Nie, jestem trzecim właścicielem.
To jest sto pięć czy sto dwadzieścia?
Dwudziestka.
sto dwadzieścia.
Skrzynia piąta.
A mogę w środku pokazać?
Może pan zobaczyć.
O, korale są na fotelach. Słynne korale. Ale może oprócz samej Skody to zaraz pokażemy, bo jeszcze tam z przodu jest dużo różnych właśnie tego typu gadżetów. Stary telefon, yy, reklamówki z Peweksu, książka jak naprawiać Skodę,
Dzisiaj jest dzień
cukier. A dzień czego?
kalendarza.
Z tej, z tej yy, gazety, tak?
Dzisiejszy. Kalen- kalendarza. Kalendarz dwudziesty.
A, kalendarz dwudziestego trzeciego sierpnia, no. No tak. O, takie lusterka kiedyś były. No, jak ktoś oglądał pana Kleksa, to też na pewno pamięta. Kredki Bambino szkolne, elementarz.
Tu kredki są. A zeszyty też są, tylko że fruwa.
Tutaj też kredki. No fruwa trzeba było przyłożyć, no.
No właśnie, dlatego że to...
Stary piórnik, gumka, stare latarki, zapałki stare. To chyba wata, tak, pamiętam. Liczydła. Działa? Ona?
Nie, ona się otwiera odwrotnie.
No stara bateria.
To nie ta się...
Góra się otwiera, nie tył.
Tu ta się odwrotnie otwiera.
A to odwrotnie, tak?
A to jest, a to jest odwrotnie. To jest lata czterdzieste, pięćdziesiąte.
No i tu jeszcze stare zapałki, co ciekawego nam się rzuca w oczy. Widokówki.
Nie, to nie są
A,
Zapałki.
wigiltówki. To są, to są zapałki okoliczności.
też zapałki? O, tu takich nie widziałem jeszcze nigdy.
O, proszę bardzo.
A, pudełeczko na zapałki takie.
Ani raz. To jest ani razu jeszcze nie używane.
To to jak widokówka wygląda, faktycznie.
No tak. I mydła różne stare. For You, mydło toaletowe, Bambino, tak jak kredki. Eee, Diana, mydło dla dzieci. I tu z ciekawszych rzeczy, o, alkohole. Też jeszcze pewnie ani razu nie użyte.
Nie, nie.
Jarzębiak.
Wiesz,
Tutaj widziałem lajkonika chyba, tak? Nie, nie lajkonik, tylko jak to?
jest.
Krakus, czy jak to się nazywa?
Krakus.
Krakus. No ale lajkonik jest narysowany, no. Świerszczyk to było czasopismo dla dzieci, pamiętam.
Mhm.
Śpiewamy i tańczymy, tego nie pamiętam. No a tutaj patrzę, o, mundial jest. Polacy na mundialu w siedemdziesiątym ósmym.
O, o, to jest ciekawostka. To już, to już mówię, że to jest ciekawostka.
To uwaga. No uwaga.
Pokazuję.
To płyta chyba jest.
Nie, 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 nie.
Nie? Bo coś w środku. A nie, to talerz był.
Mistrzostwa Hiszpania osiemdziesiąt dwa.
Hiszpania, no. Tak.
Tu jest siedemdziesiąt osiem. Tu jest pokazane dużo takich ten opisów, a najbardziej jest szczególne to
Autografy.
autografy, nasza drużyna siedemdziesiąt cztery.
Tak. To jest z poprzednich mistrzostw.
Poprzednich, tak.